Cześć, ja mam na imię Dawid, a to kolejny odcinek z serii Auta bez tajemnic, w którym omawiamy według nas najpopularniejsze modele samochodów. Dziś na tapet ląduje Audi A sześć w modelu C siedem. Standardowo omówimy, jaki silnik czy skrzynię wybrać, jakie są jego najczęstsze usterki i na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Zapraszamy do oglądania. Jeśli odcinek Ci się podoba, nie zapomnij zostawić łapy w górę i kliknąć suba. A teraz nie przedłużamy i zaczynamy. C siedem jest to model, który trafił do produkcji na początku dwa tysiące jedenastego roku i pozostał w ofercie generalnie do końca dwa tysiące siedemnastego. Samochód został zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Paryżu. Na rynku pojawiły się wersje limousine, czyli sedan, oraz Avant Kombi. W dwa tysiące dwunastym roku do gamy dołączyły dwie kolejne odmiany. A sześć Allroad Quattro, uterenowiona wersja, która bazowała na modelu Avant, czyli kombi. Wyróżniała się szerszymi błotnikami o sześć centymetrów większym prześwitem oraz stalowymi osłonami podwozia z przodu i z tyłu. W dwa tysiące czternastym roku Audi przeszła facelifting. Zmiany były widoczne w wyglądzie zewnętrznym. Zaprojektowano atrapę chłodnicy, progi, wloty powietrza, końcówki układu wydechowego oraz przednie zderzaki. Opcjonalnie wprowadzono także nowe reflektory typu L E D oraz Matrix. A co najważniejsze, udoskonalono jednostki napędowe. Płynnie wchodzimy w wersję wyposażenia. Jak je rozpoznać, ponieważ Audi A sześć C siedem nie miało standardowych wersji. Zamiast tego można było wybrać pakiety stylistyczne i silniki w zależności od potrzeb. Wariant podstawowy. Tę wersję rozpoznasz po klasycznych zderzakach i siedemnastocalowych felgach. Kolejny to pakiet S-Line. Dodaje sportowego charakteru, widocznego w głębszych zderzakach, sportowych fotelach i czarnej podsufitce. W wielu egzemplarzach możemy zauważyć również większe, nawet dziewiętnasto- lub dwudziestocalowe koła. Następnie Black Edition. Jest to pakiet stylistyczny, który bazuje na wyposażeniu S-Line, dodając liczne czarne detale wykończeniowe. Obejmuje on między innymi przyciemniane szyby, czarne wykończenie grilla, ramek okien i relingów dachowych, jeśli takowe są zamontowane, oraz większe felgi aluminiowe w kolorze matowego tytanu lub czarnym. Wersja Allroad. Ta uterenowiona odmiana wyróżnia się plastikowymi osłonami nadkoli, srebrnymi relingami dachowymi oraz seryjnym zawieszeniem pneumatycznym. Odmiana Competition. Ta limitowana wersja z silnikiem trzy zero T D I o mocy trzystu dwudziestu koni ma charakterystyczne czerwone zaciski hamulców i specjalny pakiet optyczny Quattro. Najciekawsza R S sześć. Najbardziej sportowa wersja. Łatwo ją rozpoznać po poszerzonych nadkolach i ogromnych owalnych końcówkach wydechu.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Z pakietów stylistycznych i wersji wyposażenia przechodzimy do silników. Zaczynamy od benzyniaków. Wszystkie benzyniaki są jednostkami turbodoładowanymi oraz mają bezpośredni wtrysk paliwa. Jedynym wyjątkiem jest wolnossące dwa osiem F S I produkowane do dwa tysiące czternastego roku. Więc po kolei zaczynamy od jeden osiem T F S I sto dziewięćdziesiąt koni. We wczesnych rocznikach silnik ten borykał się z problemem nadmiernego spalania oleju z powodu wadliwych pierścieni i nagaru, co mogło prowadzić do poważnych awarii. Po dwa tysiące piętnastym roku wprowadzono modyfikacje, które nieco rozwiązały ten problem. Spalanie w granicach ośmiu na setkę. Następnie dwulitrowe T F S I o mocy sto osiemdziesiąt do dwustu jedenastu koni. To dynamiczny silnik, ale we wczesnych rocznikach również był podatny na nadmierne zużycie oleju. Naprawa tej usterki jest bardzo kosztowna i może wynieść między sześć a osiem tysięcy złotych. Spalanie tego motoru waha się między dziewięć a dziesięć litrów na sto kilometrów. dwa osiem F S I o mocy dwustu czterech koni. Jest to jedyny wolnossący silnik w gamie, wyróżnia się wysoką kulturą pracy i nie wykazuje typowych wad konstrukcyjnych. Z uwagi na bezpośredni wtrysk niestety nie nadaje się do instalacji L P G. Spalanie dziesięć litrów na sto kilometrów. trzylitrowe T F S I V sześć o mocy od trzystu dziesięciu do trzystu trzydziestu trzech koni. Bardzo popularny silnik, który zapewnia świetne osiągi i chętnie przyjmuje chip tuning. Przy przebiegu około dwustu tysięcy kilometrów często wymaga wymiany tylnego łańcucha rozrządu i pompy wody, co może kosztować między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych. Same trzylitrówki są dość trwałe. Sporadycznie sprawiają problemy z napędem rozrządu. Spalanie jedenaście na setkę. V osiem cztery zero T F S I o mocy od czterystu dwudziestu do pięciuset sześćdziesięciu koni. Ten silnik to domena pasjonatów. Był montowany tylko w sportowych modelach S sześć i R S sześć. Użytkownicy muszą się liczyć z koniecznością czyszczenia nagaru i drogim serwisem turbosprężarek. Spalanie powiedzmy czternaście litrów na sto kilometrów. Jako ciekawostkę można dodać, że Audi opracowało hybrydę, która miała dwieście czterdzieści pięć koni, lecz praktycznie nie występuje ona w polskich ogłoszeniach. Przejdźmy do silników diesla. Dwulitrowe T D I na Common Railu to najpopularniejszy wybór, zapewniający wystarczającą dynamikę i niskie spalanie, wynoszące około pięć litrów w trasie. Jest to konstrukcja z serii Common Rail, która wyeliminowała problemy z pompowtryskiwaczami. Silnik uchodzi za trwały pod warunkiem regularnego serwisu i prawidłowego wypalania D P F. Po podniesieniu mocy warto monitorować stan koła dwumasowego, a przy większych przebiegach trzeba uważać na awarię pompy oleju, które mogą doprowadzić do zatarcia silnika. Spalanie spokojnie między sześć a osiem litrów na sto kilometrów. trzylitrowe T D I, które miało między dwieście cztery a dwieście siedemdziesiąt dwa konie.
Jest to flagowy diesel Audi, który wyróżnia się świetną kulturą pracy i dynamicznym charakterem. Mimo uproszczenia mechanizmu, nadal trzeba uważać na rozrząd. Wymiana łańcucha przy przebiegu dwustu do trzystu tysięcy kilometrów jest bardzo kosztowna z uwagi na jego umiejscowienie. Dodatkowo jednostka ma problemy ze szczelnością, wycieki przy przebiegu stu dwudziestu tysięcy kilometrów są nieprzyjemną normą. Wcześniejsza wersja silnika E A osiem dziewięć siedem ma pompę oleju o zmiennym ciśnieniu, którą warto przekodować, aby uniknąć ryzyka zatarcia. Spalanie między sześć a osiem litrów na sto kilometrów. trzylitrowe B T D I miało trzysta trzynaście koni. Silnik z podwójnym doładowaniem, które zapewnia niesamowite osiągi. Moment obrotowy na poziomie sześciuset pięćdziesięciu niutonometrów i przyspieszenie do setki w pięć i pół sekundy. Utrzymanie jest drogie, regeneracja turbosprężarek to koszt między osiem a dziesięć tysięcy złotych, a duże tarcze hamulcowe również nie należą do najtańszych. Tym akcentem zakończyliśmy omawianie silników i przechodzimy do skrzyń biegów. Zaczynamy od sześciobiegowego manuala. Ten manual uważany jest za trwały i bezproblemowy. Warto jednak pamiętać, że redukcja z biegu trzy na dwa wymaga przyzwyczajenia. Bezstopniowy Multitronic. Ta skrzynia była montowana w wersjach przednio-napędowych z silnikiem dwulitrowym. Działa poprawnie i zapewnia płynną jazdę, ale wymaga regularnej wymiany oleju co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dodatkowo jest bardzo awaryjna. Siedmiobiegowy S-Tronic o oznaczeniu D L pięćset jeden. To dwusprzęgłowa skrzynia, najczęściej spotykana w wersjach z napędem Quattro. Gdybym mówił tory, to bym mógł zostać lektorem, ale nie mówię. Zmienia biegi błyskawicznie, jednak jest to jedna z najbardziej ryzykownych opcji. Awarie mechatroniki lub szarpanie przy szóstym lub siódmym biegu to typowe usterki, których naprawa może kosztować między siedem a dziesięć tysięcy złotych. Klasyczny Tiptronic Z F osiem H P. Ta skrzynia pracowała w najmocniejszych silnikach. Jest ceniona za swoją płynność i długowieczność. Podobnie jak w przypadku innych automatów, kluczem do jej bezproblemowego działania jest regularna wymiana oleju.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Następny temat to najdroższe usterki. Jak je wykryć? Zaczynamy. Silnik i skrzynia biegów. Nadmierne zużycie oleju w mocno eksploatowanych silnikach jeden osiem i dwa zero T F S I nadal może występować problem z nadmiernym zużyciem oleju. Rozrząd w trzy zero T D I z przebiegiem powyżej trzystu tysięcy kilometrów. Należy liczyć się z koniecznością jego wymiany. Ze względu na jego umiejscowienie, czyli od strony skrzyni biegów, jest to kosztowny zabieg. Kompletny zestaw z robocizną to około dziesięć do dwunastu tysięcy złotych. Przed zakupem sprawdź korektę faz rozrządu. Wartości powyżej czterech stopni zapowiadają remont. Pompa oleju w dwulitrowym dieslu. Mimo poprawy niezawodności w silnikach dwulitrowych z Common Railem, wciąż zgłaszane są problemy z wydajnością pompy olejowej. Kolejno, automatyczne skrzynie biegów. Niezależnie od ich typu, Są bezobsługowe tylko do pewnego przebiegu. Po dwustu tysiącach mogą wymagać napraw. Multitronic. W tej skrzyni może dojść do konieczności wymiany łańcucha spinającego koła pasowe lub nieszczelności chłodnicy oleju. W S-Troniku natomiast po większych przebiegach często zużywa się zestaw sprzęgieł i mechatronika. Koszt regeneracji może sięgać nawet ośmiu tysięcy złotych. Warto wykonać jazdę próbną i sprawdzić, czy skrzynia nie szarpie, szczególnie przy dynamicznym przyspieszaniu. Elektronika i drobniejsze bolączki. W temacie elektryki oczywiście zdarzają się problemy z elektrycznym hamulcem ręcznym oraz wysuwanym ekranem centralnym. Reflektory. W niektórych egzemplarzach mogą one po prostu pękać. Zawieszenie pneumatyczne. Jeżeli auto jest wyposażone w pneumatykę, sprawdź szczelność miechów lub kompresora. Koszt wymiany jednego elementu może sięgnąć od dwóch do pięciu tysięcy złotych. Najlepiej zostawić auto na noc i sprawdzić, czy nie siada na którejś stronie. Przechodząc płynnie, powiem Wam o konkurencji Audi. Do konkurentów należą B M W serii piątej o oznaczeniu F dziesięć, które ceniono za świetne prowadzenie, choć miało kłopotliwe diesle N czterdzieści siedem i rdzewiejące tylne nadkola oraz drogi w naprawach układ kierowniczy. Mercedes-Benz klasy E o oznaczeniu W dwieście dwanaście oferował nam wyjątkowy komfort jazdy, szczególnie z zawieszeniem Airmatic, ale miewał awarię elektroniki. Jaguar X F oznaczony X dwieście sześćdziesiąt wyróżniał się aluminiową karoserią, co przekładało się na niższą masę, jednak jego serwis był dużo droższy. Wśród konkurentów znalazło się również Volvo S dziewięćdziesiąt V dziewięćdziesiąt, stawiające na zaawansowane systemy bezpieczeństwa, choć dostępne były w nim wyłącznie czterocylindrowe silniki. Podsumowując, jeżeli szukasz optymalnego wyboru, warto rozważyć dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, pod warunkiem, że był regularnie serwisowany. Dobrym i mocnym wyborem jest także trzylitrowy diesel o mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni w połączeniu ze skrzynią Tiptronic. Atrakcyjną opcją jest również benzynowe trzy zero T F S I, ale tylko wtedy, gdy poprzedni właściciel może potwierdzić wymianę rozrządu wraz z pompą wody. Na dziś w temacie Audi to już tyle. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, oczywiście zostawiaj łapę w górę, klikaj suba, by nie przegapić kolejnych odcinków. Jeżeli masz takie Audi, pochwal się nim w komentarzu. Natomiast jeżeli interesuje Cię konkretny samochód, daj nam o tym znać.